Lepszy świat nam się marzy, choć robimy tak niewiele. Chcemy żyć na piedestale, chcemy dużo!
Witam. Dziś poznamy pewnego syna, który bardzo marnie trawi. Zapraszam.
Tęskniliśmy, witaj nam.
Syn marnotrawny.
Radujmy się więc, witaj nam. Przetańczmy całą noc, bo radości nastał czas.
Głównym bohaterem tego odcinka jest niejaki Jakub. Młodzieniec jest raczej mało zadowolony z sytuacji, w której się znajduje.
Uprawa ziemi to strata czasu.
Stratą czasu to jest pedofil zabierający sześciolatkę na romantyczną kolację.
Pracujesz tak ciężko cały rok, <laughs> a wystarczy jedna burza, żeby wszystko zniszczyć.
Wy już zostawcie tę Renię.
Tam nie trzeba ciężko pracować, orać, sadzić, pielić, ani żąć.
Dobrze by było, gdybyś mógł zostać bogaczem bez żadnej pracy.
No wtedy let's playerzy nie istnieli.
Nie chcę dłużej siedzieć na wsi. Ojcze, chcę pojechać do miasta.
Jakubie, dałbym ci wszystko, czego chcesz, ale nie mam pieniędzy.
Dałbym ci wszystko, czego chcesz. Chcę pieniędzy. Nie mam pieniędzy. Ale powiedziałeś, że dałbyś mi wszystko, czego chcę. Oprócz pieniędzy. To co możesz mi dać? Skopa w dupę, żebyś się do roboty wziął?
Nie słuchaj go, ojcze. On chce, żebyś sprzedał połowę majątku i dał mu pieniądze.
Tak cię proszę, daj mi szansę, ojcze. Nie zawiodę cię.
Jakubie, czy ty nigdy nie przestaniesz?
No jak mu zamkną sklep z dopalaczami, to przestanie. A, marudzić.
Nie, dopóki się nie zgodzisz.
O, no dobrze.
Co?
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 To się nazywa silny charakter.
Tato, proszę, daj mi pieniądze.
Definitywnie nie.
No tato.
Nie ma mowy. Nie.
Tato, no daj.
Nawet o tym nie myśl.
Tato.
Nie.
No tato.
Nie i już. Nie i kropka.
Tato, daj.
No dobra, zgadzam się.
Tato. Tato.
Powiedziałem, że się zgadzam.
Tato.
Powiedziałem, że się zgadzam. Zgadzam się, halo. Oj, chyba najlepsza część ciebie została na materacu, synek.
Dziękuję ci.
To twoja część majątku. Możesz z nią zrobić, co zechcesz.
Koksu nie było, samochodów też, to sobie pewnie chłopak w sklepie z sandałami zaszaleje. Nasz bohater zabiera dwie sakwy wypchane złotem i miejski lans rozpoczyna od odpimpowania stylówy.
Czekaj, czekaj, czekaj. I jeszcze to. Pasuje do twoich oczu.
No kto by przypuszczał, że oni już wtedy wiedzieli, w którą stronę pójdzie świat mody.
Chodźcie, mam wszystko.
To musi być pijalnia wina, bo tam jest napisane schoes. To się wzięło stąd, że kiedy próbowałeś obudzić kogoś nastukanego, to on na ciebie patrzył i mówił schoes.
Dzień dobry. Sprzedajesz buty?
Buty? Przecież to jest pub schoes.
Przepiękne ubranie.
O, dziękuję.
O nie, nie, nie.
Ewidentnie brakuje skarpety.
To przepiękne buty. <laughs> Co myślisz, he?
Jeszcze tylko czerwony nos i etat w cyrku już masz. Jakub wydał kolejną monetę, aby poznać swoją przyszłość.
Długie życie pełne sukcesów.
Sam to wiem.
A następnie udał się na rynek, żeby pozachowywać się jak kobieta w sklepie z butami.
Może pomarańcze? Nie. Może to. Nie.
Panie, czy pomożesz żebrakowi? Nie mam nic.
Wszystko przepiłeś w schoes?
Witaj w naszym mieście, przyjacielu. Jestem Faszyk.
Faszyzm? Rodzice muszą być uroczymi ludźmi.
Posłuchaj, jeśli chcesz być tu poważnie traktowany, musisz mieć inne ciuchy.
Ale to nowe ubranie. Nie podoba ci się?
Dawid Woliński w takim stroju tak by tłukł selfiaki, żeby się winda zacięła.
Bawimy się codziennie od miesiąca.
Czekaj. Chciałbym kupić kwiaty dla Anny.
Proszę. Och, Jakub.
Anno, mam coś dla ciebie.
Jeb jej z dyni! Naprawdę nie wiem, skąd to się bierze w mojej głowie. Po miesiącu melanżowania okazuje się, że Jakub wydał całe złoto. No i jak to czasem bywa, wszyscy się od bidoka odwracają.
Mówiłaś, że mnie nie zapomnisz.
Nie widziałam cię nigdy na oczy.
Proszę. Nie miałem nic w ustach od 2 dni.
To jest jedno z tych zdań, których mało asertywny ministrant nigdy nie wypowie.
Nie miałem nic w ustach od 2 dni. O, proszę, panie. Mogę robić wszystko.
To jest ciekawe pytanie. Gdyby ktoś do was przyszedł i powiedział, że może robić dla was wszystko. To jest dla was, piszcie.
Nie wiem, no tak, no. Dobrze. O, i jeśli chcesz, możesz paść moje świnie.
Ale co jeśli on nie polubi twojej żony i teściowej? A, świnie zwierzęta.
Jakub? Jakub! Jakubie, mój synu, mój synu, ty żyjesz.
Ojcze, zgrzeszyłem.
Nie zgrzeszyłeś, tylko przebalowałeś cały hajs. Co ty na studiach nie byłeś?
Pozwól mi być twoim sługą.
O, nigdy, nigdy, Jakubie. Słuchajcie, Jakub powrócił. Przynieś moją najlepszą szatę i ubierz w nią mojego syna.
Najlepsza szata za stracenie połowy majątku ojca? Niech brata zabije, to może samochód na weekend dostanie.
Ten mój syn był martwy, a teraz ożył. Zaginął, a odnalazł się.
On nie zaginął, tylko wziął twoje pieniądze i je wydał na buty klauna. Co tu się dzieje? Uczta z okazji powrotu Jakuba trwa w najlepsze, kiedy jego brat wraca po ciężkiej pracy. Swoją drogą to trochę hamuwa, już mogli na niego chwilę poczekać.
Od tylu lat wiernie ci służę i nigdy cię nie zawiodłem. I przez te wszystkie lata nigdy nie dałeś mi nawet jagnięcia, bym mógł się zabawić z przyjaciółmi.
Przepis na dobre melo? Kilku przyjaciół, jagnięcie i lecicie po kolei, bitch.
Synu, wiesz, że kocham was obydwu. I wszystko, co moje, jest twoje. Radujmy się, bo twój brat był umarły, a teraz znów ożył.
Nie ożył, tylko mu się kasa na dziwki i jabłka skończyła. Czy my oglądamy tę samą bajkę? Jemu się nie należy uczta, tylko szlaban na imprezy z przyjaciółmi i jagnięciem. God damn it!
Chętnie oddałbym wszystko, co posiadam i został nędzarzem. Gdyby to uczyniło z was obu porządnych i mądrych ludzi.
To już koniec naszej przygody u boku syna marnotrawnego. Dzięki temu odcinkowi wiemy, że pierwsza knajpa w historii ludzkości nazywała się Suez.
Lepszy świat nam się marzy, choć robimy tak niewiele. Chcemy żyć na piedestale.
Ogłoszenie parafialne. Pamiętajcie, że już 19 października możecie znaleźć w Empikach i księgarniach moją najnowszą książkę Historia Wszechświata według Niekrytego Krytyka, a jeżeli chcecie tę książkę zakupić z autografem oraz dedykacją, piszcie na niekrytykrytyk@gmail.com. Ilość niestety ograniczona. To pierwszy ten lepszy, jak w pubie z Hoes. To na dzisiaj tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrybować mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja!
Lepszy świat nam się marzy, choć robimy tak niewiele.